Dobrze, słuchajcie, czy pani ma cipkę? Przyznać mi się, kogo ten temat zachęcił, co? A, widzę trochę. No. Super. Słuchajcie, to jest autentyczne zdanie, jakie usłyszałam od mężczyzny, od całkiem obcego mężczyzny, który po prostu podszedł i zapytał. Byłam wtedy młodą kobietą i tak naprawdę kompletnie nie wiedziałam, jak na to odpowiedzieć. No bo przecież miałam tą cipkę, no dlaczego on się pyta o takie rzeczy, słuchajcie. Niewidzialność zaczyna się w domu. I niestety społeczeństwo podtrzymuje, że to jest okej. Jesteśmy niewidzialne. Podświadomie rodzice chronią dziewczynki niepełnosprawne przed utożsamianiem się z płcią. Na początku robią to, bo takim wygodnie. Zamieniają sukienki na leginsy, zamieniają tiule i koronki na dżinsy, obcinają włosy, nie zakładają kolczyków. Te cechy typowe dla płci żeńskiej są zabierane w imię wygody i oszczędności czasu. Bo tego czasu przy niepełnosprawnym dziecku przecież zawsze brakuje. I o ile ten fakt można obronić, bo przecież kobiecość to nie tylko sukienki, kokardy, długie włosy, to już braku rozmów o seksualności, o kobiecości, o przynależności do płci, dojrzewaniu, no wytłumaczyć się tego nie da niczym. Niewytłumaczalne jest też to, że niepełnosprawne dzieci traktuje się tak, jakby nigdy nie miały dorosnąć. Jakby potrzeby seksualne wraz ze sprawnością zostały odebrane im na zawsze. Rodzice chronią osoby niepełnosprawne przed nawiązywaniem kontaktów seksualnych, gdyż w ich imieniu boją się, że zostaną odrzucone. Odmawiają prawa do odrzucenia. Znaczy, ja to po części rozumiem, tak? Bo twierdzą, że dzieci niepełnosprawne już tyle cierpienia i bólu doświadczają w życiu, że po co im jeszcze to cierpienie i ból związane z odrzuceniem miłości, odrzuceniem przez jakiegoś partnera. Ale przecież odrzucenie to normalny etap rozwoju nastolatka. Przecież każdy z nas doświadczył nieszczęśliwej miłości i tego, że ktoś powiedział nie.
Rodzice boją się za te niepełnosprawne dzieci. Zakładają, że seksualne pragnienia osób niepełnosprawnych powinny zostać odłożone na bok i zignorowane, ponieważ te potrzeby nigdy nie będą lub nie mogą być zaspokojone. I to też można po części wytłumaczyć, bo jak rozmawiać o seksie, skoro ten seks cały czas jest tematem tabu, a seks osób niepełnosprawnych to już tabu tabu. Sami widzicie, co się dzieje w społeczeństwie, jak będzie, jak jest traktowana edukacja seksualna. Już niedługo nie wiem, czy będzie można robić takie konferencje, czy nas wszystkich po prostu nie zamkną. Jest jeszcze inny aspekt. Bo jak powiedzieć dziewczynce, która odbiega od standardów, że spotka kogoś, kto ją pokocha, skoro nie widzimy takich par na ulicach? Jeśli już widzimy osobę niepełnosprawną przedstawioną w pozytywnym świetle, ja nie mówię tutaj o takich, wiecie, uwaga i te sprawy. Pozytywne światło, to zazwyczaj ta osoba jest w kanonie. Czym jest kanon? Kanon to proporcjonalnie zbudowane ciało. Ani za szczupłe, ani za grube. Ciało, które nie ma żadnych zdeformowań. Ciało nie ma wad skóry, nie ma trądziku, blizn czy rozstępów. Ma wszystkie kończyny i te kończyny są proporcjonalne w stosunku do reszty ciała. No i oczywiście ma idealną cipkę. Kobiety w kanonie wyglądają tak, jakby przysiadły na wózku inwalidzkim. Mają prosty kręgosłup, zgrabne nogi, są szczupłe i poza tym, że siedzą na wózku inwalidzkim, niczym nie różnią się od kobiety w kanonie pełnosprawnej. No wiecie, takiej Barbie, nie? Z taką kobietą większość niepełnosprawnych kobiet, dziewczynek się nigdy nie nigdy się nie zidentyfikuje. Rzadko widzimy y, inne kobiety, tak? Kobieta w kanonie nie ślini się, nie ma porażonej mowy, nie jest gruba, nie ma wykrzywionego ciała i spastyki. Jest estetyczna i przyjemnie się na nią patrzy. Rzadko widzimy takie kobiety, które nie mieszczą się w kanonie. Nie widzimy ich w filmach, nie widzimy w reklamach, w urzędach, w usługach czy w życiu społecznym. Systemowo pokazujemy ładnych niepełnosprawnych.
Z pięknym ciałem, włosami, zębami, tych, którzy nie ranią swoim wyglądem waszego poczucia estetyki. Jednocześnie tym samym odbieramy marzenia tym, które takie nie są. Utwierdzamy je w przekonaniu, że skoro nie wyglądają zgodnie z kanonem, który jest wyznaczony przez społeczeństwo, to nie mają prawa do szczęścia i nie mają prawa do seksu. Są wykluczone systemowo, nie istnieją. Nie widzą ich koncerny produkujące ubrania, nie widzą ich usługi czy media. Ja też jestem w tej grupie. Ja jestem w grupie systemowo wykluczonych kobiet. Nie mieszczę się w kanonie. Jestem już po czterdziestce, jestem gruba i nie ma ze mnie żadnego pożytku, bo się nie rozmnożyłam. Nie mam z tym problemu, gdyż to była nasza świadoma decyzja, którą podjęliśmy z mężem. Natomiast znam kobiety niepełnosprawne, które są tak głęboko wykluczone, że ich się nawet nie pyta, czy planują mieć dzieci. Wiecie, takie rozmówki u cioci na imieninach, na weselu, wszyscy się spotykamy, co u ciebie słychać, jak się, jak się rozwija twoja kariera i standardowe takie gadki. Wszystkich pytają poza tobą. Czujecie to? Widzę, że czujecie, machacie głowami. Do tego stopnia są niewidoczne właśnie, że nie zakłada się, że ta niepełnosprawna osoba płci żeńskiej może chcieć założyć rodzinę i mieć dzieci. Niestety ten stereotyp funkcjonuje nadal i ma się bardzo dobrze. Zasłaniamy się dobrym wychowaniem, a tak naprawdę jest to stygmatyzacja w białych rękawiczkach. Bardzo ładnie widać to w gabinetach ginekologicznych. Sama doświadczyłam tego stereotypowego potraktowania, prawda, nie? No właśnie. Podczas wywiadu, który przeprowadzała ze mną lekarka przed badaniem, na pytanie nie rodziła, nie współżyła, odpowiedziałam współżyła. Słuchajcie, mózg pani doktor się zawiesił. Jej synapsy musiały chwilę popracować, zanim przetworzyła tą informację i przystąpiła do badania. Znam dziewczyny, którym lekarki odmawiają przepisania tabletek. Słuchajcie, ja zapomniałam w ogóle o... To są, to są dziewczyny nie w kanonie.
Znam dziewczyny, które, którym lekarki odmawiają przepisania tabletek antykoncepcyjnych, bo widząc, że są takie powykrzywiane, zdeformowane, jakieś no, grube, no w ogóle no, no niefajne, nie? No to zakładają, że prawdopodobieństwo, że ktoś będzie chciał uprawiać z tym czymś seks, jest żadne. Więc po co je truć? Znam kobiety, które znalazły mądrych, przystojnych i zdrowych mężczyzn, a rodzina i społeczeństwo nie może zaakceptować, że ktoś może je pokochać. Rodzice nie pozwalają na podjęcie wspólnego życia, bo tak bardzo boją się, że po prostu to dziecko zostanie odrzucone. Wolą, żeby dziecko było nieszczęśliwe, ale z nimi, niż żeby spróbowało żyć na własną rękę z możliwością niepowodzenia. Taki wątek osobisty. Jak mój mąż oświadczał mi się, to moja rodzina, chyba wszyscy po kolei przeprowadzili z nim rozmowę, czy ty wiesz, chłopie, na co ty się piszesz? No i dzięki Bogu jesteśmy już dwadzieścia siedem lat razem po ślubie. Także chyba wiedział. Wiecie, co jest jeszcze standardem? Jest standardem to, że niepełnosprawnym kobietom mówi się, żeby uważała na tego faceta, na tego mężczyznę. W domyśle zostawiając, że przecież to niemożliwe, żeby ktoś ją pokochał. No i ciekawostką jest to, że społeczeństwo łatwiej akceptuje związek niepełnosprawnego mężczyzny i pełnosprawnej kobiety. Widzę, kiwacie głowami. No, dokładnie. Czyli nic nie ściemniam. Na odwrót tego nie ma. Widzicie tą grafikę? Na tej grafice, tak chętnie udostępnianej przez wszystkich, no bo jest taka fajna, tutaj promuje seksualność. Ale widzimy tylko faceta na wózku i laskę, nie? Zdrową, obracaną na wszystkie fronty. A odwrotnej grafiki nie widziałam. Jeżeli ktoś widział, to chętnie obejrzę i zobaczę. Piękna, zgrabna dziewczyna z niepełnosprawnym, powykrzywianym facetem jest okej. Patrząc na taką parę myślimy, zajebiście, to musi być fajny facet, no super facet, że taka laska z nim chce być. Widząc odwrotną parę, włącza się współczucie. O partnerze kobiety niepełnosprawnej myślimy ze współczuciem, I no jak myślicie, jak go traktujemy? Jak, jak opiekun, nie? Bohater, bohater taki, robi misję, robi misję, jest, jest po prostu, o, czadzior. Taki jest, ta, <laughs> tak. Opowiem wam anegdotę. Koleżanka mówi do mnie, masz fajnego męża, taki mądry, przystojny, dobrze zarabia. Czy on aby cię na pewno nie zdradza? Czy ty mu się nie znudziłaś? Czy on już nie ma dosyć tej opieki? No super, no masz fajnego faceta. Ja na to odpowiadam ze spokojem. No zobacz, on jest taki przystojny, mądry, taki inteligentny, zaradny. Pomyśl, mówię do niej, jaka ja muszę być zajebista, skoro taki koleś ze mną jest. Społeczeństwo utrwala w nas przekonanie. Społeczeństwo utrwala w nas przekonanie, że kobieta powinna być zdrowa, piękna, szczupła i zdolna do rozrodu. Nasza kultura łączy seks i seksualność z, z naszymi ideami doskonałych ciał. Więc kiedy mamy do czynienia z ciałami, które są całkowicie naruszające obraz tego, jakie powinny być te doskonałe ciała, to wolelibyśmy nie myśleć o tych ciałach jako seksualnych. Opowiem wam teraz jedną historię, którą podzieliła się ze mną dziewczyna, bo ja prowadzę kilka grup wsparcia dla kobiet niepełnosprawnych. Pozwolicie, że odczytam, żeby nic nie przekręcić. Mój pierwszy chłopak był pełnosprawny. Ja wiadomo, chora, niepełnosprawna i taka inna niż kanonowe kobiety. To z nim straciłam dziewictwo. Nasz seks i bliskość były wyjątkowe. Trwaliśmy tak aż do momentu, gdy on musiał wyjechać za pracą do innego miasta. Oboje podjęliśmy decyzję o rozstaniu. Na ostatniej z randek, na ostatniej randce, przepraszam, zauważyłam u niego na półce stringi. Pomyślałam, kurczę, fajny prezent pożegnalny, no. I zapytałam go o to. Na moje pytanie chłopak ze stoickim spokojem odpowiedział: to prezent dla mojej przyszłej dziewczyny, takiej, która da mi najlepszy egzemplarz potomstwa, bez wad genetycznych. Tego się nie da skomentować, nie?
To głupota najwyższych lotów, bo to, że masz zdrową partnerkę, nie znaczy, że urodzi ci zdrowe dziecko. Wiele z moich niepełnosprawnych koleżanek ma zdrowe dzieci i odwrotnie. Inne stereotypy dotyczące seksualności osób niepełnosprawnych. Zakładamy, że osoby niepełnosprawne są heteroseksualne. Zakładamy? Zakładamy. Widzę, że zakładamy. To bzdura. Znam kobiety i mężczyzn nieheteronormatywnych z różnymi niepełnosprawnościami. Tworzą szczęśliwe związki, są ze sobą, żyją we wspólnym mieszkaniu, razem wyjeżdżają na wakacje, ale nie wychylają się przed znajomymi. Społeczeństwo zakłada, że to czysto przyjacielski układ, nie mający nic wspólnego z seksem i z seksualnością. Zakładamy, że wśród niepełnosprawnych nie ma transseksualistów, osób niebinarnych, aseksualnych. Bzdura. Są i na szczęście powoli nabierają odwagi, żeby być sobą i żyć z po swojemu, nie bojąc się. Zakładamy, że osoby niepełnosprawne nie mają fantazji seksualnych. Mają. Zakładamy, że nie odbiegają, że ten seks ich nie odbiega od, od powszechnie uznawanych standardów, że nie mają żadnych fetyszy, zachowań uważanych za zboczenia. No, to nie jest do końca prawdą. Osoby niepełnosprawne używają zabawek, gadżetów. Wiecie, masturbacja to często jedyny sposób na zaspokojenie popędu seksualnego. A żeby móc się masturbować, będąc osobą niepełnosprawną, trzeba się wykazać bardzo dużą dozą kreatywności. Zakładamy, że osoby niepełnosprawne nie są wykorzystywane seksualnie. Są i to bardzo często. Mężczyźni dają sobie pozwolenie na branie siłą tego, co chcą, tłumacząc się tym, że przecież robią takiej kobiecie przysługę. No bo przecież nikt jej nie chce takiej chorej i popsutej. Zakładamy, że osoby niepełnosprawne, jak już są w związkach, to nie zdradzają. Zdradzają. Niekoniecznie są tak do końca wdzięczne za to, że ktoś się nimi zainteresował. Szok i niedowierzanie, prawda? Zakładamy, że niepełnosprawni nie korzystają z usług prostytutek.
Korzystają i często jest to ich pierwszy kontakt seksualny. Ubolewam nad tym, że w Polsce nie ma usług asystentów seksualnych, tutaj jak pan doktor wspomniał. I podejrzewam, że biorąc pod uwagę to, co się dzieje w naszym kraju, że jeszcze długo tych asystentów nie doświadczymy. Mówiąc o seksie i seksualności osób niepełnosprawnych, nie sposób nie wspomnieć o tak zwanych wielbicielach, devotees. To dość kontrowersyjny temat, ale nie możemy udawać, że nie istnieje, gdyż istnieje i istnieją społeczności wielbicieli. Nie ma zbyt wiele badań na ten temat, a te, na które się natknęłam, pochodzą z dwa tysiące trzynastego roku i zostały przeprowadzone we Włoszech na Uniwersytecie L'Aquila. Przebadano online międzynarodową grupę wielbicieli, dwieście dziewięć kwestionariuszy. Z badań wyszło, że można ich podzielić na dwie grupy. Pierwsza to ci, którzy niepełnosprawnych traktują jako przedmiot seksualny. A druga to ci, którzy, których przyciągają szczególne cechy osobowości osób niepełnosprawnych, takie jak hart ducha, zdolność do przystosowania się, ale też odwaga i umiejętność pokonywania przeszkód. Patrząc na tą drugą grupę, można założyć, że tu na sali mamy całkiem sporą grupę takich wielbicieli. Społeczeństwo musi w końcu za-, zaakceptować, że istniejemy, że mamy takie same pragnienia i potrzeby jak pełnosprawne osoby. Muszą zaakceptować również to, że wśród nas są różne osoby, osoby bardzo miłe i przyjazne, osoby nieporadne, osoby wredne i nieuprzejme, osoby, które rodzą dzieci i te, które tych dzieci mieć po prostu nie chcą. Są też tacy, których seksualność odbiega od powszechnie rozumianej normy. A zaakceptują to tylko wtedy, gdy będziemy o tym mówić. Mówić o seksie osób niepełnosprawnych będzie normą. Wtedy będzie lepiej. Kobiety mieszczące i niemieszczące się w kanonie muszą jednym głosem mówić o systemowym wykluczeniu w dostępie do leczenia, podstawowej opieki medycznej, do profilaktyki raka piersi czy raka szyjki macicy, o dostępie chociażby do przymierzalni w sklepach, prawda? Nie mamy tego przywileju, co zdrowe osoby. Nie mówiąc już o takich usługach jak kosmetyczka, fryzjer, czy w końcu do po-, o, y, dostępności wszelkich pomocowych instytucji.
A my, niepełnosprawni, musimy pamiętać, że ważna jest szczerość w relacjach, obopólna zgoda i trzeba pamiętać, że seks jest jak cipka. Różnorodna, kolorowa, mała, duża, pulchna lub nie, z włosami lub bez, wilgotna, mokra, gorąca i namiętna. Dziękuję.